Szanowni Państwo, samolot linii Ryanair numer rejsu FR6892 do Dortmundu będzie wkrótce gotowy na przyjęcie pasażerów z wyjścia numer 10.
Dzień dobry, tego vloga zaczynamy na lotnisku. Czekamy z Pawłem już na samolot i lecimy do Hiszpanii przez Niemcy. Odwiedzimy też mojego tatę. Cała podróż będzie ponad tydzień, półtora tygodnia. Tak więc czekamy właśnie, w sumie zaraz mamy wylot. I co? No i tak, lecicie z nami na Malagę, ale najpierw jeszcze pod Holandię, ponieważ tata mieszka właśnie pod Holandią. To jest Pawła pierwszy lot samolotem. Jakie nastawienie?
No, trochę się stresuję w sumie.
Tak?
No, trochę tak. Ale będzie dobrze.
Także ekscytująca podróż.
Cabin crew arms lines and cross check.
Ja Boże, mam strasznie uszy zatkane.
Serio? A żułaś gumę?
No żułam, ale mam strasznie zatkane uszy i mnie w ogóle bolały bardzo uszy, no.
Tak.
Dziwne to było.
Babka obok mnie też tak siedziała cały czas skulona. To mi się podobało.
Tak?
Ha, ha, ha.
Tak? Fajnie było bardzo?
No, cudownie.
Paweł maseczkę dał.
Dzień dobry.
Ktoś mnie poznaje? No kto poznaje mnie? No kto to taki śliczny? No kto?
Cześć, Radosław.
No kto?
Cześć.
Aś. Już będzie tam poszedł, ja tyle się nie widzieliśmy. Tyle czasu minęło. Nie marudź. Nie marudź.
Co to taka maruda jest? Co? Podnieś?
Dobra, idziemy robić obiad.
I teraz jest kolejny dzień, witam się z Wami przy ogarnianiu się. Czas na ogarnianie i dzisiaj chyba mamy w planach jakieś Muzeum Sztuki Współczesnej. I nie wiem co jeszcze, może pójdziemy sobie znowu na miasto, na rynek tutaj. Jutro z kolei lecimy do Amsterdamu, no bo tutaj właśnie mieszkają bardzo blisko Holandii, w zasadzie przy granicy. A my też lecimy właśnie jutro z Amsterdamu na Malagę, więc mamy w planach właśnie sobie trochę pozwiedzać Amsterdam przy okazji. Zrobiłam sobie w ogóle mieszankę różnych <laughs> podkładów, żeby mieć, wiecie, do samolotu, nie zabierać za dużo tego wszystkiego. No i trochę nie trafiłam z kolorem, ale spoko. W ogóle to nie wiem, czy poznajecie obraz, który wisi za mną. Znaczy, jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to kojarzycie go. Jeżeli nie, to pewnie nie kojarzycie, na pewno nie. No to w takim razie macie zadanie, żeby wejść na Instagram i przeskrolować trochę mój profil. Kolejna sytuacja to fakt, że troszeczkę cierpimy na alergię. Znaczy ja w zasadzie mam tylko trochę kataru. Paweł trochę bardziej cierpi, ponieważ ma spory kaszel i wydaje nam się, że to jest przez Władysława. Czyli przez tego owczarka niemieckiego, który tutaj jest. No i musimy sobie jakoś z tym poradzić. My już po śniadaniu. Tata z Elą pojechali na jakieś małe zakupy spożywcze i jak wrócą, to zbieramy się do Muzeum Sztuki Współczesnej. Tutaj niedaleko ich miasteczka. W tym świetle widać dobrze mój kolor włosów, bo właśnie ostatnio byłam u Natalii. Miałam już spory odrost i w tym świetle takim z salonu fryzjerskiego trochę się wystraszyłam, że jest za ciemny, że jest ciemniejszy jak był wcześniej, ale w świetle dziennym i po wysuszeniu włosów przede wszystkim, bo jak są mokre, to w ogóle nie widać tego koloru. Dopiero teraz widzę, że jest super. Jest bardzo neutralny, ja co prawda wolę siebie w ciepłym, ale z doświadczenia wiem, że jak będę myła włosy, to z każdym myciem tak naprawdę ten kolor już robi inny. Słyszę po głosie, że też jestem trochę zakatarzona, ale na szczęście nie tak jak Paweł, bo Paweł cały czas kaszle też właśnie ze względu na alergię.
Ze mną na szczęście nie jest tak źle, ale też widać po oczach, że mam takie załzawione cały czas, więc na szczęście tylko tyle. No ale Fado jest po prostu do zjedzenia, jest przeuroczy. Wczoraj na Instagramie właśnie pokazywałam Wam, jak je marchewkę. <laughs> To jest po prostu dosyć śmieszne, że jest wege psem. Okej, więc nadrobiliście, wiecie, że jesteśmy tutaj na miejscu, wiecie, że zjedliśmy śniadanie i że wybieramy się zaraz do Muzeum Sztuki Współczesnej, a jutro do Amsterdamu i z Amsterdamu już do Hiszpanii. W końcu jesteśmy z obrazami wśród obrazów, które mają piękne, soczyste kolory, więc czuję się tutaj jak w domu, moi drodzy. Na przykład te o. Spójrz w górę.
Hejo! Pozdrowienia z Amsterdamu. W południu mamy już lot na Malagę, więc będziemy stamtąd dalej relacjonować.
Także aktualnie jesteśmy w centrum Amsterdamu. No i zaraz wracamy na lotnisko. Znaczy musimy się tam dotrzeć jeszcze, także tak.
Paweł, jaki chcesz sos do frytek?
Majonezowy. Majonez po prostu. Co masz dobrego?
Frytałki z majonezem. Jeszcze raz, po co są te haki na górze?
Do wciągania mebli w czasie przeprowadzki, dlatego że klatki schodowe są tak małe, tak wąskie, że nie można.
No dobra, ale przecież okna też są wąskie.
No, ale nie aż tak jak klatki schodowe. A na klatce musisz się wykręcić. Rozumiesz? A tu możesz wciągać tak po prostu bezpośrednio.
Boże, wystraszę się zaraz.
Nie wystrasz się. Nie zoo.
Ale to jest tak klaustrofobicznie, tak wąziutko.
Marcysia w swoim żywiole. Pełne skupienie.
You're actually not allowed to make.